Witam, jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor i ja nazywam się Rostik. Inwestuję na giełdzie, inwestuję kupując akcje, a na danym YouTube kanale pokazuję Wam, jak mi wszystko to idzie. Także jeżeli inwestujesz albo masz zamiar to robić, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod danym filmikiem i o subskrypcję kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. W danym filmiku chcę pokazać, jak wygląda mój portfel inwestycyjny, bo za ostatni tydzień czasu naprawdę w nim odbyło się bardzo dużo zmian. Bo przelałem z konta do siebie na konto bankowe 12 tysięcy złotych. Oczywiście dane pieniądze musiałem uzyskać, sprzedając niektóre akcje z portfela. No i pomimo tego to dokupiłem akcje innej spółki, która i tak już zajmowała znaczną część w portfelu. Także zapraszam do obejrzenia. Możecie zobaczyć moje konto w Interactive Brokers. Jego wartość obecna to 33 tysiące amerykańskich waluty. Powiem Wam, że tak to jest mało, bo jeszcze 1 sierpnia danego roku wartość portfela była już 39 tysięcy dolarów. Pomimo tego ja już zrobiłem dwa przelewy na konto w Interactive Brokers gdzieś w granicach 2000 dolarów. Także w sumie, jeżeli by rynek nie spadał, to moje portfolio już by było warte więcej jak 40 tysięcy. No ale teraz jest warte tylko 33. Tutaj możecie schematycznie nawet zobaczyć, że coś się wydarzyło i tutaj 25 października, 27 nawet dokładniej bym tak powiedział, tutaj można sobie wybrać jeden miesiąc. To możecie zobaczyć, że coś tutaj się wydarzyło i wartość portfela spadła o 3000 dolarów. Tak to akurat w ten dzień sprzedałem niektóre akcje z portfela i wyciągnąłem z konta 12 tysięcy złotych. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Zobaczcie, tutaj w zakładce Reports, czyli takie wyciągi z konta, otworzyłem sobie i wybrałem, żeby mi pokazało wszystkie transakcje za ostatni miesiąc, czyli za październik 2023 roku. I możecie zobaczyć w ogóle, co ja robiłem, co kupowałem, co sprzedawałem za dany czas. Powiem Wam, że pozbyłem się akcji British American Tobacco. Tak, wielu inwestorów posiada akcje danej spółki w swoich portfelach ze względu na naprawdę wysoką stopę dywidendy. Tak samo no, możliwe, że niektórzy myślą, że no, ludzie nie przestaną palić, także ze spółką będzie wszystko w porządku i temu podobne. Jeszcze naprawdę dużo takich czynników, dlaczego wybierają dane akcje i w sumie tak samo ja wybierałem do swojego portfela. Ale powiem Wam, że tak zobaczyłem swój dowód, zobaczyłem, ile mam lat i zrozumiałem, że przed sobą jeszcze mam naprawdę spory horyzont inwestowania. No i zrozumiałem to, że mogę brać na siebie troszeczkę bardziej większe ryzyko.
No co w ogóle mam na uwadze pod takim większym ryzykiem? To to, że mogę wybierać takie spółki, które bardziej, szybciej po prostu rozwijają się. Naprawdę ryzykowne, na których można stracić nawet w ciągu roku 40, 50, 80 nawet procent na inwestycjach. No ale jednak minie tych 15, 20, 25, nawet 40 lat w sumie, mam nadzieję, że jeszcze dożyję do takiego wieku. No ale mimo tego, że akcje mogą wzrosnąć po prostu bardziej. Jest zrozumiane, że British American Tobacco i niektóre inne spółki, które też sprzedałem, zaraz Wam pokażę, po prostu nie mogą być w obecnej chwili w moim portfelu. Po prostu tak, na danych akcjach, na danych inwestycjach można zarabiać, ale naprawdę mało i wolę brać na siebie troszeczkę większe ryzyko i zarabiać po prostu więcej, kupując troszeczkę inne akcje spółek, które szybciej po prostu rozwijają się, bo British American Tobacco i niektóre inne już po prostu znajdują się na takim etapie, gdzie już są rozwinięte, zajmują znaczną część na rynku w ogóle. Ich marka, ich firma już jest znana, klienci rozumieją, co to w ogóle za spółka, co to za produkt, który ona produkuje. No i dana spółka już po prostu nie ma gdzie się rozwijać. No a jeżeli nie ma się gdzie rozwijać, no to dlaczego akcje mają tam wzrosnąć na przykład w ciągu 10 lat o 300, o 500, o 1000%? No po prostu nie mogą i w sumie tak to nie będzie i spółką British American Tobacco. No i pomimo tego sprzedałem British American Tobacco, sprzedałem Prudential Financial, to jest spółka bardzo podobna do PZU w Polsce, to jest spółka ubezpieczeniowa w Stanach Zjednoczonych. Spółka zajmowała, akcje danej spółki zajmowali naprawdę bardzo małą część portfela, bo chyba 0,5%, 248 dolarów. Możecie zobaczyć, ja tutaj sprzedałem. Sprzedałem Simon Property Group. REIT mi się podoba ogólnie, ale uważam, że inne akcje jednej spółki na obecny czas naprawdę bardziej przecenione i w najbliższym czasie można będzie więcej zarobić. No i sprzedałem Simon Property Group i sprzedałem też akcje Walgreens Boots i jednej i w sumie i drugiej spółki British American Tobacco, Walgreens Boots. Na pewno no nie będę miał chyba nigdy w swoim portfelu. Tak, ktoś może powiedzieć, że Walgreens Boots teraz znajduje się na takim swoim dołku chyba za ostatnie 25 lat. Tutaj można sobie zobaczyć 5 lat, maksymalny okres. Tutaj mamy to, że od 2015 roku do swojego takiego szczytu akcje spadają cały czas i możecie zobaczyć, że za 8 lat spadły o 76%. To jest naprawdę bardzo dużo, a ogólnie no to akcje znajdują się na takim poziomie chyba z 1999 roku, czyli no 23 lata, można tak powiedzieć. Ktoś powie, w sumie ja też tak uważam, że tak możliwe to i będzie i od swojego tego dołku akcje odbiją i będą warte w granicach 40 dolarów. Chyba tak to i będzie, ale jednak uważam, że inne akcje, inne spółki, którą kupiłem, bardziej perspektywiczne, można tak powiedzieć. No i pomimo tego, a ogólnie możecie od razu zapytać, dlaczego przelałem z konta z Interactive Brokers tak poważną kwotę, bo aż 12 tysięcy złotych. Powiem Wam, że przelałem to te pieniądze dlatego, że potrzebowałem po prostu więcej pieniędzy. Tak, nie zainwestowałem ich w żaden bitcoin, nie kupiłem żadnego samochodu, po prostu na swoje takie bieżące większe wydatki, no bo u każdego w życiu takie coś może się wydarzyć. Także musiałem to zrobić. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie to po prostu ureguluję, po prostu będę przelewać więcej. Także w sumie tak to jest, tak to się stało w sumie. No i pomimo tego to mi nie podobała się British American Tobacco, no, do jakiegoś momentu, do którego ja Wam już powiedziałem. No i pomimo tego, zaraz możecie też napisać mi w komentarzach, że głupik jesteś, trzeba było nie sprzedawać, a tym bardziej nie kupować PayPal. Tak, ja kupiłem znowu PayPal, nie mogłem po prostu nie patrząc na tą cenę w 50 dolarów 84 centa, nie mogłem po prostu nie kupić danej akcji. No bo P na I forwardne zaraz w PayPal to jest 11,29. To jest naprawdę bardzo mało dla spółki, która jednak już nie rozwija się w takim tempie, jak to było nawet tych 2-3 lata temu, ale jednak i tak powiększa swoje dochody o 10% rok do roku. To jest naprawdę bardzo dużo. Dochód na akcję, czyli EPS w ogóle w granicach 20% rok do roku. Tak to spółka się rozwija nadal, a dlaczego jest warta no 11, cena do zysku jest naprawdę bardzo mało, bo jeżeli popatrzeć na przykład na spółkę Microsoft, Apple, Google, takiego typu spółki, no to oni gdzieś wycenione w granicach 30, nawet do 40. PayPal dla czegoś tylko 11. Tak, możecie od razu napisać mi też w komentarzach, że to całkiem inne spółki i całkiem inaczej mogą się rozwijać w przyszłości, że Google posiada tam sztuczną inteligencję, Microsoft w sumie też, tam Meta to jeszcze inne rzeczy. PayPal inną jest spółką, tak, z tym to się zgadzam, ale mimo tego uważam, że spółka jest naprawdę bardzo, bardzo tania jak na dany czas i że w W najbliższych latach, w najbliższym czasie akcje po prostu będą warte więcej tylko dlatego, że będą normalnie wycenione, czyli w granicach tych 20-25 ceny do zysku. Zobaczcie, nawet na stronie Seeking Alpha Earning Estimated, czyli takie możliwe przychody spółki, to możecie zobaczyć, że tam mam dane do 2032, że revenue, czyli dochód tej spółki będzie się powiększać w granicach od 7 tam do 10% rok do roku. To jest możliwe, nie jest tak dużo, jak to było w ostatnich latach, bo tam było plus 20, plus 30, nawet więcej, no ale mimo tego to jest przyrost o 10%, to jest dużo. No i EPS na przykład w kolejnych latach, no to zobaczcie, plus 20, plus 13, plus 12, 12, 30, 20% rok do roku, to jest naprawdę bardzo dużo. To jest też dzięki temu, że spółka naprawdę robi agresywny buyback, bo jeżeli tutaj wybrać financial i na przykład nie roczne, a na przykład kwartalne takie te dane po spółce i przejść sobie tutaj do ilości akcji w obrocie, no to możecie zobaczyć, że na przykład za tylko ostatni kwartał spółka wykupiła z giełdy swoich akcji, zaraz można sobie policzyć, 1,14, 1,98, w sumie 16, tak? 16 milionów akcji. 16 miliony akcji to jest naprawdę bardzo dużo i to jest tylko za jeden kwartał. A pamiętajmy o tym, że wtedy pamiętajcie, że jak akcje za ostatni ten czas tutaj, nie pamiętam, gdzieś tutaj z 74 dolarów wzrosły do 100. Dlaczego? Dlatego, że wtedy akurat w dany czas spółka odraportowała swoje tam tak samo kwartalne wyniki i temu podobne, ale jeszcze tam ogłosiła, że będzie po prostu skupywać znaczną część akcji z giełdy, bo spółka też uważa, że jest po prostu bardzo tania. No mimo tego akcje dalej spadają. Ja Wam nie odpowiem na pytanie, czy będzie dany spadek jeszcze dalej, ale ogólnie to chcę powiększyć pozycję w danej spółce do 10 tysięcy dolarów. Tak, i to zabije tak naprawdę całą moją dywersyfikację w portfelu. No ale się zgadzam w sumie na to, zgadzam się na taki ryzyk. Mam nadzieję, że on będzie po prostu dobry, mam nadzieję, tak. Ostatni miesiąc to otrzymałem dywidendy tylko dwa razy od dwóch spółek. No możecie zobaczyć MPV i BDN, to otrzymałem tam ile? 23 i 15 dolarów, czyli łącznie za październik do mnie wpłynęło na konto 38,25 dolara. W sumie troszeczkę mniej wpłynęło, bo jeszcze prawie 6 dolarów było jakby utrzymane u źródła, czyli w Stanach Zjednoczonych. Przyszło po prostu troszeczkę mniej. No i w sumie tak to wygląda mój portfel teraz, 33 tysiące dolarów. Powiem Wam, że patrząc na daną tablicę, na dane cele, które postawiłem przed sobą, to nie fakt, że postawiłem cel na 2023 rok dzięki temu, że tutaj możecie zobaczyć minus 12 tysięcy, uzyskam, bo miałem plan na początku roku 48 tysięcy złotych albo tam 12 tysięcy dolarów. Nie fakt, że to tak będzie. W sumie do końca roku mam prawie 2 miesiące, to jeszcze zobaczę, może mi się uda tych 10 tysięcy złotych jeszcze przelać. No ale i tak uważam, że to nie jest jakiś bardzo zły wynik, jeżeli patrzeć na to, że ja inwestuję tylko 2,5, no w sumie można powiedzieć 3 lata. Tak, no niebawem będzie 3 lata, tak jak już zacząłem grubo inwestować. No i jaki mój wynik ogólny, no to możecie zobaczyć, że swoich środków przelałem na konto 136 500 zł, a total value, czyli ono jest warte na dzień dzisiejszy i na obecny czas, to 130, tam na 41 zł więcej w sumie. Także 41 zł tyle mi udało się zarobić, inwestując na giełdzie. Możecie zobaczyć, że to jest prawie tyle co nic, ale to dlatego, że inwestuję podczas takiej hossy, kiedy giełda spada, kiedy rynki lecą w dół, kiedy akcje co tydzień, co miesiąc robią się tylko bardziej tańsze. Tak to wygląda realne życie inwestora i realne inwestycje. Nikt wam nie... W sumie ktoś może wam powiedzieć, że zainwestował w jakąś spółkę, no nie wiem, 1000 złotych i za 2-3 miesiące zarobił 10 tysięcy, ale realnie tak to w sumie nie odbywa się i tak to w sumie nie jest. Mam nadzieję, że wam mój filmik się spodobał, także proszę o pozostawieniu łapki w górę i o subskrypcję kanału. Dziękuję, cześć, pa.